Run.
Witajcie w kolejnym odcinku TEPY Talk. Dzisiaj nadrabiamy jedną zaległość, którą mieliśmy z, Flood, z Floodlights Packu od Nike. Floodlights Pack to jest kolekcja, która pojawiła się w październiku dwa tysiące szesnastego roku. Wszystkie buty sobie pożyczyliśmy od football sport kropka p l poza Obra dwa i właśnie Obra dwa nam tutaj dotarła, a Opusów jeszcze nie było, ale to trzeba kiedyś nadrobić. Obra dwa prezentuje się bardzo ładnie. No mieliśmy wcześniej przecieki, wiadomo, i tak szczerze powiedziawszy, ta kolorystyka yy, tak średnio mi się podobała, bo zawsze ona była przedstawiana, tak trochę ciemna była. A jak mam je w ręce, no to kurczę, leży, leży fajnie. I przypomina taką jedną starszą kolorystykę Vaporów, ósemek bodajże, ona się też tak nazywa jakoś tak bagiennie. No, można tutaj się tak troszkę podkochiwać w tym, bardzo fajnie, fajnie się prezentuje. W pudełku oczywiście poza butami, poza workiem mamy też, poza workiem, poza papierkiem mamy też worek, tak się prezentuje w kolorystyce takiej samej jak buty, taki zielonkawy. Yy, I oczywiście Volt charakterystyczny dla, dla Nike. Volt to jest ten, ten jasno, yy, taki seledynowy kolor, o, seledynowy będzie najtrafniej. Dobrze, co my tutaj mamy? Magista Obra dwa to stosunkowo yy, najnowszy model od Nike, bo Superfly były wypuszczone przed Euro dwa tysiące szesnaście, a Obra dwa po, więc mamy tutaj tak jakby trochę najnowsze dziecko. Bardzo ciekawy yy, z wielu względów, na pewno na kanale TEPY Talk już nieraz Obra dwa pokazywaliśmy, no ale omówimy sobie jeszcze raz. Tak samo jak wszystkie buty ze skarpety, ze skarpety, ze skarpetą Nike, yy, cholewka w większości stworzona z materiału Flyknit, czyli tej włóczki, którą tutaj mamy. Sobie wyjmiemy ten kołnierz, żeby Wam wszystko dobrze pokazać. Oczywiście zawsze mamy taką papierową wkładkę po to, żeby buty się ładnie prezentowały na wystawie, ale ten kołnierz jest na, na tyle tak dobrze zrobiony, że w zasadzie nie potrzebuję i nie do końca jestem pewien, dlaczego wkładają. Może jakby go tak trochę pognieść, to zaraz by, by tak ładnie się nie trzymał, nie wiem. Yy... Większość jest wykonana z tej włóczki, a tutaj jest to pokryte dodatkową, dodatkowym takim lakierem. Czy ja zawsze mówię, że to jest coś takiego jak lakier, de facto to jest jakiś tam materiał delikatny, cieniuteńki, który się nazywa Nike Skin. On jest tak cienki, że jak tutaj mamy granicę pomiędzy strefą, gdzie jest Flyknit, a jest Flyknit pokryty Nike Skin, to tutaj absolutnie nic się nie czuje, co świadczy o tym, jaki on jest cieniutki. Rolą tego Nike Skin jest ograniczenie rozciągliwości tam, gdzie by było to niepożądane. Tutaj oczywiście ją potrzebujemy, no bo potrzebujemy założyć te buty na stopę. Miejsca w środku dla szerokiej nogi. Myślę, że można się pokusić i spróbować. Całkiem, całkiem. Yy, natomiast tutaj, jeśli by się rozciągała, no to stopa by nam rozciągała ten but tutaj na boki przy jakimś hamowaniu, zmianie kierunku biegu, co oczywiście nie jest pożądane i to tutaj nam, nam w ten sposób działa. Poza tym mamy system Flyknit, nie, przepraszam, mamy Flywire, tylko właśnie, czy to należy nazywać Flywire? Ja bym się musiał spytać w Nike, bo No nie, nie, nie są to takie nylonowe włókna idące tak jak zawsze. Z drugiej strony coś podobnego mamy w Superfly pięć i ja będę, w zasadzie nie muszę się pytać, tylko wystarczy, że założę Obra dwa, bo w Superfly pięć jest dokładnie tak samo i podczas zaciskania sznurówek my czujemy, że te włókna się na stopie zaciskają. Ja jestem jeszcze przed testowaniem Obra dwa, więc nawet dobrze nie zakładałem sobie, nie byłem w stanie tego poczuć, ale jak tylko to zrobię, to będę wiedział i Wam powiem. W każdym razie mamy tutaj jakiś taki boczny system też usztywniający, który się tutaj zaznacza tymi widocznymi paskami po zewnętrznej i wewnętrznej stronie, po wewnętrznej nawet bardziej. Motywem wciąż pojawiającym się, tutaj już mówię o, o stronie wizualnej w Magista Obra, jest ta mapa ciepła. I o ile w pierwszej kolorystyce, no, która była cudowna, wręcz taka yy, oczojebna po prostu, yy, było to zaznaczone zgodnie logiką od tam yy, kolorów yy, troszkę jaśniejszych, no akurat wtedy nie było tam żadnych zimnych, bo był po prostu żółty, aż do, przez pomarańczowy do czerwonego. Zaznaczono w ten sposób, odnosząc się do tego, do takich map ciepła, które pokazują, gdzie w przestrzeni coś jest cieplejsze, gdzie jest zimniejsze, pokazują temperaturę po prostu ciał i otoczenia. Tutaj pokazano, w jakich strefach buta zawodnik, dla którego przeznaczone są teoretycznie Obra, chociaż my oczywiście nie jesteśmy zwolennikami takiej segmentacji. Każdy może grać w każdym bucie, nie ma pozycji oznaczenia. Pokazano, gdzie taki zawodnik, czy jakiś tam rozgrywający ma najczęściej kontakt z piłką, na której, w której przestrzeni stopy. I tutaj właśnie zaznaczono od podania, od prowadzenia, też oczywiście jakiegoś tam podania. Gracie w piłkę, wiecie jak się gra. To było na tyle, jeśli chodzi o tą stronę wizualną. Znaczy nie, jeszcze można powiedzieć, że o stronie wizualnej, no to taka ocena, że prezentują się dużo lepiej niż się to zapowiadało i naprawdę bardzo ładnie wyglądający but. Dobrze, że tutaj mają tą zieloną łyżwę, to tak trochę przełamuje, tak? Jest takim pomieszaniem pomiędzy tutaj takim, że są ładne, są ładnie skomponowane i zaznaczony trochę taka, taka dusza Nike wręcz. Często projektanci mówią, że jeśli jest ten woltowy gdzieś użyty, to on tak przenosi tą, yy, tą gwałtowność, porywczość, yy, fantazję trochę, tak? Tego buta, która jest też cechą marki. Podobno, teoretycznie, niby. Yy, no, jeszcze w środku na wkładce mamy. Yy, bardzo ciekawą rzeczą, yy, a tu mi się przypomniało, że za, zawsze się będę tym chwalił, że w dniu premiery tego buta ja rozmawiałem w wywiadzie telefonicznym, które Nike mi umożliwiło z projektantem, jednym z trzech projektantów, który mi tutaj trochę opowiadał o tych technologiach. Znajdziecie gdzieś ten wywiad na tepy kropka p l. Bardzo ciekawą rzeczą jest tutaj to, jak wykorzystano Flyknit i jak tutaj Nike się technologicznie popisało. Mianowicie ta włóczka, to ona nie jest tak jak każdy szyty materiał, tak? Tak zwany gdzieś tam tylko szyty w boki, ale też oni potrafią go uszyć na górkę. I pierwszy objaw tego mamy tutaj na, na kostce, ponieważ tutaj ta strefa, ona jest grubsza niż wszystko, co jest w koło, to po pierwsze, ale to jest nic, bo się okazuje, że te górki, które tutaj mamy, na pewno zobaczycie takie nierówności, Yy, się okazuje, że ja myślałem, widząc przecieki, że to jest coś włożonego w środek, tak? No tak jak zawsze to się tworzyło. Okazuje się, że nie. Że każda z tych górek to jest po prostu tak uszyta. Niżej, wyżej, niżej, wyżej, więcej materiału, mniej. I na to położony jest ten Nike Skin. No, świetna sprawa. I przez to, że jest to tak zrobione, yy, no nie mamy czegoś tego dodatkowego, tak? Te, te wszystkie tutaj, jak piłka się przesuwa, jak ona sobie podskakuje na tych, na tych nierównościach, to nam się to bardzo ładnie przekłada na stopę, bo de facto Nike Skin jest super cienkie, pod spodem mamy tylko tą włóczkę i to jest jedyne, co dzieli piłkę od, yy, od skarpety, którą mamy na stopie. Nie mówię o tej skarpecie na bucie, tylko yy, getrę piłkarską, tak? Yy, no więc to było naprawdę wręcz szokiem, duży szacunek za to, bardzo fajnie. Tutaj na wewnętrznej jej części jeszcze mamy takie dodatkowe malusieńkie gumeczki, które troszeczkę tutaj usztywniają tą przestrzeń, może też ograniczają trochę wchłanialność wody ewentualną. Ktoś spytał to A C C, no tak, A C C mamy. A C C to jest taka jakaś powłoka, która trochę, yy, kiedy mamy mokre warunki pogodowe, to ogranicza jakąś tą śliskość buta, która no, sama z siebie gdzieś tam powstaje i teoretycznie gwarantuje takie same warunki, taką samą kontrolę piłki przy każdych warunkach pogodowych. Tutaj mamy wewnętrzne usztywnienie tylnej części buta, ono się kończy gdzieś tutaj, ale dodatkowo mamy też dodatkową warstwę tutaj lakieru, która sobie zachodzi i zachodzi aż tutaj dosyć wysoko do tego miejsca. Ciekawa sprawa, taka wizualnie ciekawa, pewnie też coś tutaj pomaga, nie da się ukryć. Kołnierz jest złączony z ściegiem tutaj idącym z tyłu, no i oczywiście wyróżnia wizualnie Magista Obra to, że nie mamy taką płasko ściętej skarpety tego kołnierza, który nazywa się Dynamic Fit, ale mamy tutaj takie, taką góreczkę i tutaj jest niżej. Fajnie tutaj ta część wygląda. No i podeszwa. Podeszwa dosyć standardowa, tu nie ma żadnych bajerów, super materiałów. Bardzo ciekawe jest to, że ona jest przeźroczysta i prześwituje nam tutaj ten design, taka siatka jakaś, która jest pod spodem. Kołki półowalne, pół, pół, półpodłużne, tutaj podłużne po to, żeby dobrze transferować nasze zamiary, które wkładamy w grę, w nasz ruch na boisko i żebyśmy szybciej ruszali. Owalne po to, żeby nam się lepiej rozkładały przeciążenia, które powstają podczas gry na większą powierzchnię stopy. I fajnym tutaj elementem jest ten, te kołki zarysowane trochę na planie koła, które jest to powrót gdzieś do koncepcji, które były lata temu w butach Nike w serii T dziewięćdziesiąt Laster, w pierwszych T dziewięćdziesiąt, w ogóle w Air Zoom Total dziewięćdziesiąt, takich pierwszych, pierwszych, naprawdę bardzo starych modelach, pewnie z piętnaście lat wcześniej, które piłkarze bardzo długo używali jeszcze tych podeszw. Kiedy weszły już nowe buty, to oni ciągle w tych starych podeszwach, w nowych butach ze starymi podeszwami grali. I co to tutaj ma za znaczenie? Ano takie, że noga postawna, kiedy jest na stopie i się rusza tak w ten sposób, no to normalnie kołki blokują ten ruch, natomiast tutaj one są tak rozmieszczone, że na osi tego obrotu i przez to się przedzierają przez trawę. Tutaj ten obrót jest troszkę lepszy. Wiadomo, że to jest trochę, yy, no można to naukowo uzasadnić, też ja o tym Wam opowiadam, że to jest fajne, gdzieś tam pewnie może w trakcie meczu z dwie sekundy szybciej przez to możemy być, no i zmniejsza się ryzyko skręcenia kostki. Oj, niezły flow dzisiaj miałem, fajnie Wam opowiedziałem o tym bucie, no bo się dobrze znam, no co jak o nie opowiadać. Dobra, koniec tej pychy. Nike Magista Obra dwa z Floodlights Packu od Nike, wypuszczony w październiku dwa tysiące szesnastego roku. Buty pożyczone od football sport kropka p l. W opisie filmu znajdziecie link do tego produktu i kod rabatowy, dzięki któremu kupicie je znacznie taniej. Kod jest ważny tylko przez czterdzieści osiem godzin, więc korzystajcie. Dzięki za oglądanie. Jeśli Wam pomogłem, to łapka w górę, powiedzcie znajomym i na boisko, nie przed YouTube'em, tylko na boisko. Na razie.